Przede wszystkim chcę podziękować panu dyrektorowi, ale też całemu zespołowi, bo faktycznie po fenomenalnym sezonie 70., tym jubileuszowym, pan dyrektor postawił wysoko poprzeczkę, ale patrząc na to, co państwo tutaj zaprezentowali, jestem spokojny o ten poziom, bo drodzy państwo, my jako organizator właśnie przez pryzmat tej różnorodności jesteśmy spokojni o to, co najważniejsze, czyli o widza, o mieszkańców naszego regionu, ale o też osoby, które przyjezdne, które znajdują w tej ofercie zawsze coś dla siebie, którzy są w stanie odnaleźć ten rodzaj muzyki, ten rodzaj aktywności, którą tutaj w Filharmonii mogą spędzić. Czy to mówimy o tych najmłodszych, czy mówimy tutaj o tych troszkę bardziej zaawansowanych muzycznie słuchaczy i osób odwiedzających Filharmonię. Staramy się jako samorząd województwa być bardziej opiekunem niż takim typowym właścicielem tej instytucji. I chociaż nie zawsze rządzący nam na to pozwalają, tnąc i ograniczając koszty samorządów, również w tym samorządu województwa, to staramy się na tyle zawsze patrzeć przez pryzmat budżetu, aby na te wszystkie rzeczy wystarczyło je na to, żeby i państwo mieli komfort pracy, aby były środki na podwyżki, aby były gdzieś tam te środki na wymianę sprzętu, bo mamy poczucie tego, jak ważna jest to instytucja, jedyna taka w naszym regionie, istotna z punktu widzenia poziomu artystycznego, ale też z punktu widzenia odbiorców, czyli mieszkańców naszego województwa. Ja jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję. Nie wiem, czy wszyscy Państwo wiedzą, ale pan dyrektor zdecydował się, zgodził się zostać z nami na kolejne 5 lat, więc myślę, że o kolejne 5 sezonów ja i mieszkańcy województwa jesteśmy spokojni. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. A jeśli mogę tylko jeszcze, już nie, bez przesuwania tych mikrofonów, chciałem bardzo serdecznie podziękować na ręce pana marszałka, całemu zarządowi województwa i ogólnie samorządowi województwa opolskiego, dlatego że to wszystko, o czym tutaj Państwu opowiedzieliśmy, nie byłoby możliwe do zrealizowania, gdyby nie ta przychylność, o której pan marszałek przed chwilką powiedział. To znaczy nasza dotacja rośnie z roku na rok, ona rośnie sukcesywnie i znacząco. I za zrozumienie tego, co tu robimy i za zrozumienie tego, że żeby to było na odpowiednim poziomie, to musi też kosztować, bardzo serdecznie dziękuję.